Dobra, to
Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu. No dzisiaj w porównaniu z tamtym czwartkiem to jest dużo ludzi. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie z handlem. Gołębi trochę jest. No nagrywamy gołębie Gienka. E, tu Gienek ma e, tamte parę, co miał czarne, tam koledzy pisali, to już są sprzedane. To są po tej parze właśnie takie samczyki. E, Gienek, po ile to ma siuszki? To są samczyki dwóch. Po ile za...
Po dwie stówki ceny.
Po dwie stówki ceny wyjściowe kolega Gienek tutaj mówi. I jaśniaczki po ile mamy?
Po sto pięćdziesiąt.
Po sto pięćdziesiąt też cena wyjściowa. Pasiaczka to jest samiczka chyba, nie?
Samica i samiec.
Samiczka i samiec. A one są w parze, Gienek, czy nie?
To są gnieździaki.
Nie dziaczki, ale proszę zobaczyć, jak gołębie, jak, jak, jak się prezentują, jak stoją. I po ile te pasiaczki?
Szczepione trzysta złotych za pasiaczki.
trzysta złotych za dwoje. Cena wyjściowa. A ten winek, co to masz?
Samica.
I ona kosztuje sto złotych.
sto złotych.
E, tutaj mamy takie jaśniaczki. I te jaśniaczki w jakiej cenie?
Od dziesięciu zwyż.
O dziesięć w górkę mamy. A ten ciemny, co to ten czarny jest? Fajny, taki widzę równy, pierś ma równą. Ten ciemny, co to jest?
Murzyn.
Ja wiem. I co ona kosztuje?
Też y, zwyż, no, to ile da.
To ile da, kolega mówi. Budapeszt mamy w jakiej cenie te Budapesztki tutaj?
Kiszka.
Dyszka, ta, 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 ta perłowa na białym go nie widzę, taka powinna.
Nie, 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 to jest takie, takie, nie, nie, takie białe no, korniaki.
Masłowe? Białe. Trudno powiedzieć. I co te korniate kosztuje?
Też no, co to.
Dyszka. Tu żałobny ten perłowy.
Jasny, jasny, bo tak.
Jasny to jest tutaj, to, to jest żałobny. Co ten żałobny kosztuje?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. A ten tutaj perłowy, to zaraz, ja nie widzę.
Samica.
Samiczka.
Z ciemnym ogonem.
I co ta samiczka?
No ze siedemdziesiąt złotych taka.
siedemdziesiąt. Taka perłóweczka dzisiaj siedemdziesiąt złotych, to kolega ogląda. Proszę zobaczyć, bielutka, szyjka. To jest z zeszłego roku? Czy z zeszłego roku młoda samiczka.
Tak, młoda.
Wtedy mamy takie pasiaczki, jaśniaczki.
Częściowo był potraktowany.
Proszę zobaczyć, tylko że jest dużo w klatce. I jaka cena tutaj tak wyjściowa tych, tych gołębi?
Po dwie dyszki.
A w kurcie, jakby ktoś chciał wszystkie do zakupu?
Po dychu.
Po dyszku zapraszamy do Radomia. Także ceny są, trzeba właśnie ceny mówić, ceny hurtowe. Najpierw ceny wyjściowe, a w hurcie to obniżamy o pięćdziesiąt procent i sprzedajemy. Tu mam potrzebę po dyszku i te pasiaczki tak mniej więcej.
To te też po dychu.
Ile cena tutaj?
Te.
Trzy dychy za parkę. Trzy dyszki za parkę, pasiaczki takie mamy. No w małej klatce są, to inaczej się go prezentuje. A wyszwanczka fajna, widzę tutaj gładziutka. Co ona kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, proszę bardzo, karpiaczek, tu jest wloteczka. Tu mam takie...
A o który teraz będziesz jechał?
Poczekaj, w sobotę. Tu mam takie pasiaczki, widzę wylociki. To jest para tych pasiaków.
A samce i samice.
A samce i samice. Tu jest taki pasiaczek. I po ile te pasiaczki są? To jest, widzę, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
Krótki, mały, proszę zobaczyć. To jest samiczka chyba taka króciutka. Cztery te pasiaczki jest.
Tak, to nie.
Po dwie dyszki. I mamy tutaj te, to są czeple czy nywki?
Nywki egipskie.
Nywki egipskie. Takie nyweczki egipskie mamy. I o, proszę bardzo, one są łapciate jeszcze. Ile takie nyweczki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Budapeścik
A samiczka jest, łapciata.
i łapciata, proszę bardzo. Ona jest łapciata, inaczej kosmata, można też mówić łapcie i kosmy to są same. Ona kosztuje, jak mówisz, ile?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Winerek kosztuje.
Samczyk jest winerek. czterdzieści pięć złotych.
A tu jest masłowa fajna, to to kosztuje chyba już więcej tutaj.
Mas masowa siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych, no tak.
Żałobna masowa.
Żałobna masłowa, jakby ktoś potrzebował to do kolegi. Kolega czyta, żałobna masłowa, proszę zobaczyć jak, się, jak wygląda. To jest młoda samiczka, widzę, ładne, ma tutaj masłowa. To, to, to kurczę. To żałobna, kolego, czytaj komentarze pod filmem, bo potrzebują to. Jakby coś, to, to może sobie tam jak chcesz, albo w sobotę przynieść. Taka fajna żałobniczka masłowa i ona kosztuje siedemdziesiąt złotych. A za ile by tak poszła?
No za sześć dych.
Za sześć dyszek by ta masłowa poszła. Tam ceny są w Radomiu, mamy do uzgodnienia. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję. Ja wiem, ten winerek, co to jest ten, ten winerek samczyk, co on kosztuje?
Już by poszło, już by poszło. Samczyk. Trzy dyszki.
Trzy dyszki koroniate, tutaj ten wyszwanczyk.
Też trzy dyszki.
Samczyk, trzy dyszki. Tu mam blajwinerka i co ten blajwinerek, samiczka, co ona kosztuje samiczka?
Samica jest. Pięć dyszek.
Pięć dyszek. Co tu jeszcze mamy? To jasne.
A to jest wylotka i na białym ogonie.
Wylotka i po ile one są?
Trzy dyszki wylotka, ten biały ogon dwie dychy.
Trzy dyszki. I krakuska ja.
Krakuska samica.
Ja, ja miałem krakuska, ale już wydałem kolega i chodzi. Ta krakuska co ona kosztuje?
Ja trzy dychy zapłaci.
Trzy dychy do zapłacenia. Taki tu do kolegi mam namiar, turczynek ma tutaj dwóch samczyków i jeszcze masz Gienek w domu parki dwie, tak?
Tak, dwie pary jeszcze.
Dwie parki parzyste są, także mam namiar mam do kolegi. O i teraz drugi też turczynek, samczyk, dwieście złotych ceny wyjściowe Gienka. Widzisz? Co je? Widzisz? <clears throat> Nagrywam tu Gienka turczyny. To są samczyki obydwa. One kosztują po dwieście złotych, to są młode, czy młode?
Tego roku młode.
To są już roczne, roczniaki z tamtego roku. I te jasne tutaj Gienka mamy po...
Wszystko, wszystko młode.
Wszystko młode z zeszłego roku. Pasiaczka to jest dwoje takich pasiaków po sto pięćdziesiąt złotych, a te jaśniaki Gienek po ile mówisz? Po stówce, na białogone wloty, tak? Cena wyjściowa stówkę, tak?
Tak, tak.
Ta cena wyjściowa stówkę i tu jeszcze, a, nie mówiłeś, perłowy pasiak jest ten samczyk.
No to, to kupiony jest.
O, proszę, przy czwartku jeden pasiaczek zakupiony bielutki, widzę. Widzisz, opłacało się przyjechać? Opłacało się przyjechać.
No bo kurwa, dwie mi potrzebne, akurat jedną.
Dobra, no, <laughs> jedną, jedno kupione wyska, dobra. O, proszę, to jeszcze ten pasiaczek niech przyjdzie. Taki pasiaczek dzisiaj przy czwartku, ale zakupiony na białym, na białym ogonie, bez fartucha, wloteczka. Na białym ogonie przeplotka, zakupione dzisiaj przy czwartku, także czwartek nie pękamy, nie wymiękamy i do Radomia przyjeżdżamy. Ale mówię, to jest ryzyko, tak jak i w sobotę mówię, no. Są targi, ale jak to się, jak co będzie, to się ukaże. Tutaj jeszcze raz ta gienka, tutaj te masz szyszki. Dobra, ładnie.
Ile za tego samczyka chcesz?
dwieście złotych.
No dwieście złotych, no kurwa.
dwieście złotych cena wyjściowa tego samczyka, pasiaczki są, pasiaczka zakupiona. Także targ dzisiaj w porównaniu z zeszłym tygodniem to jest nawet spory. <clears throat> I te gołębie Gienka, namiar do Gienka mamy. Tylko piszemy też zawsze w której minucie, bo jak jest większy, tak trzeba pisać w której minucie. A akurat Gienka to tu mam jednego, do którego mam namiar, także mamy takie gołębie dzisiaj przy czwartku. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę.
Szczepione są kurwa.
Kolega Gienek mówi, że wszystkie są szczepione. Siema, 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 cześć Paweł, cześć. <clears throat> Czekaj, dobra. Proszę, jak się te turczynki się prezentują. Gienek, ty masz jeszcze parę w domu? Czy rodziców?
Parę rodziców mam i, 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 i brata jeszcze dwoje, no cztery, cztery.
To jeszcze są. Samiczka by była, tak? Jeszcze cztery turczyny by, by były, samiczka i samczyk.
Tak, byłaby samiczka i samczyk jeszcze jeden.
Gienek, one są puszczane, czy nie?
Tak, wypuszczane są, ale nie ganiane.
Bo kolega mówi, że puszcza, puszczane są, nie są, nie są ganiane, ale są puszczane, bo to są jeszcze mnie, ale tak to gołębie są puszczane. U Gienka są wszystkie.
Mądry gatunek, bo kurwa jaszczą pierdolną, to na drugi dzień przyszedł dopiero.
Dobra, bez... No dobra. Gatunek to ja wiem, że tych tomasiuszków jest dobry. Jeszcze tutaj tak gołębie Gienka.
Zaszczepione, gotowe do...
Zaszczepione są wszystkie gołębie, wszystkie. A ten winer to, to, to był Gienek samiec, nie?
Samiczka wina.
A samiczka. I ona kosztowała ta winerka ile?
Stówę.
Stówkę. To proszę kolega, takie Zbyszek, takie jaśniaczki dowiózł. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Króciutkie, malutkie, bieluteńkie, proszę, szyjki naprawdę. Bardzo ładne gołębie. Kolega powiedział, że będzie w sobotę. I po ile takie jaśniaczki mamy za sztukę? Proszę białogonki.
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. Kolega Zbyszek czyta komentarze pod filmem?
Nie.
Nie czyta komentarzy pod filmem. Po trzydzieści złotych ceny wyjściowe.
Muszę zacząć czytać.
Jeszcze hurtem to po trzy dychy.
Nie.
Ta, hurtem, ta wyjściowa, Andrzej powiedział, cena wyjściowa.
To jest cena hurtowa po trzydzieści złotych, tutaj koledzy podpowiadają.
Ile?
Cena wyjściowa, po trzy dychy to cena hurtowa, ja powiedziałem, źle się wyraziłem, bo tak mówię, teraz powiedziałem, no ten delikatne kalineczkę
Po trzy dychy hurtem, nie?
Ale to nie, coś tam źle, źle wyraziłem, jak się ktoś zadzwoni, czy będzie chciał, to się rozjedzie.
taką mają. Ale, ale bieluteńkie gołębie są ganiane, dobrze pędzone. Z jakiego dachu one są? Z niskiego czy z, z niskiego mamy?
Z niskiego.
Kurczę, nie ma.
Z niskiego dwa dachy obok duże i nic tam nie siądzie.
To tak
To samo i u mnie,
Co
jak u mnie.
kurwa.
siądzie, to wiatrowa.
Piętrowe mieszkanie, nie? Dom piętrowy, nie, nie kurwa, nie, nie tyknie, no.
Nie ganiamy. Także tutaj mamy kolegi Zbyszka po trzydzieści złotych takie jaśniaczki.
No, proszę. A jak latają po podwórku, aż on wszędzie latają, no.
A Zbyszek, dużo masz takich gołębi jeszcze? Czy tylko te?
Pewnie wybrałby ze trzydzieści.
Ze trzydzieści by wybrał. Jest to teraz. Kolega Zbyszek powiedział, że ze trzydzieści sztuk by wybrał takich jaśniaczków. Gołębie są z niskiego dachu, dobrze ganiane, dobrze pędzone. Tutaj kolega nie pęka, gania. Kolega Zbyszek poda namiar do siebie, no.
pięćset jedenaście, dziewięćset siedemdziesiąt pięć, dziewięćset pięć.
I do, dzwonimy do pana Zbyszka, tylko prosimy dzwonić o odpowiednich godzinach. Mówię, takie gołębie są jeszcze, byłoby ze trzydzieści sztuk.
Tu mamy parkę krymeczku, kolega dał, jest taka widzę, proszę bardzo, parka parzysta, tak?
Parzyste.
I one kosztują?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Proszę zobaczyć, jak się prezentuje. osiem dyszek, parka parzysta takich krymeczków. Tu mam takie pocztowe. Te pocztowe to po ile, Janusz, tutaj te pocztowe?
Po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. A ta pasiaczka wylotek, fajna ta pasiaczka.
piętnaście.
piętnaście złotych to pasiaczka, Budapeścik.
Po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych Budapeścik i to białe też, Janusz, ile?
Nie masz jakiegoś pudełka tam?
Dyszkę. Janusz, to było po dyszku te pocztowe, tak?
Tak, bo to są szczypami wszystkie.
Budapeszty, a to wszystkie z chipami są. Wszystkie chipami mówię.
No.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. A ten Budapeszt mnie miedziany, to co to jest?
Samiec jest.
Samiec.